Celem wykonanej analizy było precyzyjne określenie możliwości wkładu Pomorza Zachodniego w łańcuch wartości morskiej energetyki wiatrowej, a także postawienie w tym zakresie rekomendacji. Raport przedstawia analizę gospodarczego i społecznego potencjału województwa zachodniopomorskiego, zaangażowanie się działających na jego terytorium podmiotów w budowę morskich farm, przede wszystkim w polskiej części Morza Bałtyckiego.
My jako Port Kołobrzeg liczymy z tym bardzo duże, wielkie nadzieje, nie tylko z uwagi na to, że będziemy w swoim odpowiednim czasie dla nas portem serwisowym, ale też żeby przyciągnąć firmy, te, które współpracują z firmami budującymi, eksploatującymi i serwisującymi morskie farmy wiatrowe, do tego, żeby przyciągnąć je w okolice Kołobrzegu, do naszego regionu, tak żeby budować tutaj drugą nogę gospodarczą.
Jak wynika z raportu, Port Kołobrzeg jest już dostatecznie przygotowany do takich działań, jednak wciąż powraca temat przebudowy wejścia do portu, która przy wsparciu rządowym potrwałaby 2-3 lata i kosztowałaby około 50 milionów złotych. Obejmowałaby ona m.in. przesunięcie 4 przystani dalbowych przy zachodnim falochronie, budowę dodatkowej dalby przy obrotnicy portu oraz przebudowę nabrzeża marynarki wojennej, niezbędnej do pogłębienia kanału portowego.
Wykonujemy wszystkie zadania wynikające z polityki państwa, jeżeli chodzi o rozwój gospodarki morskiej. Pytanie jest tylko takie otwarte, można byłoby pozostawić, dlaczego do dnia dzisiejszego żadne środki się u nas w tym zakresie nie pojawiły. Nasze <clears throat> zaplecze, te okołoportowe, czyli droga dostępowa do miasta czy do samego portu, ośrodki naukowe w Koszalinie powodują, że ta lokalizacja Portu Kołobrzeg jest bardzo atrakcyjna <clears throat> dla firm budujących.
Warto dodać, że potwierdzeniem zainteresowania ze strony firm zajmujących się sektorem morskich farm wiatrowych było podpisanie 3 listów intencyjnych oraz to, że są już zaplanowane kolejne spotkania z nowymi przedsiębiorstwami, również zagranicznymi, które mają doświadczenie i kompetencje w budowaniu takich obiektów.
Czekamy, tak prawdę mówiąc, na <clears throat> rozstrzygnięcie wydania koncesji, pozwoleń na budowę morskich farm wiatrowych w tej najbliższej lokalizacji dla Portu Kołobrzeg. I wtedy myślę, że się już unaoczni wszystko i będziemy widzieć to zainteresowanie i to działanie w zakresie serwisowania tych farm wiatrowych. Jeżeli się okaże, że do tego czasu, kiedy w pierwszych fazach, gdzie będą budowane morskie farmy wiatrowe nad Władysławowem i Ustką, jeżeli się okaże, że tamte porty nie będą do tego czasu dostosowane, Może się okazać, że obsługę tamtych farm wiatrowych również Port Kołobrzeg obejmie. Szacujemy, że przy takiej lokalizacji to minimum 3000 miejsc pracy może się pojawić tutaj w samym porcie. Wiemy, że te 3000 miejsc pracy będzie generowało dodatkowe miejsca pracy poza portem.
Kiedy zostaną przyznane koncesje, zależy od Ministerstwa Infrastruktury. Na całą rozmowę z Arturem Lijewskim zapraszamy jutro po wydarzeniach dnia.